Siemanko, witajcie, z tej strony mavekpl i chciałbym wam przedstawić kolejny odcinek z Minecraft. Tak, tylko że to jest tym razem odcinek odcinek yy, na serwerze z...
Kapson dwa tysiące cztery, witam wszystkich.
Tak, dobrze. Więc yy, dzisiaj będziemy grali w Survival Games na Minecraft.
Mam nadzieję, że nie zginiemy znowu po pięciu minutach, tylko sobie włącz stoper, żebyśmy nie, żebyśmy do nagrania nie zepsuli.
Po co włączyć stoper? Ja tam jest... Dobra, zaczęliśmy...
Na którą wchodzimy?
Chodźmy na e, może miasto S G, miasteczko jeden na dwadzieścia cztery.
To?
Widzisz? No, tak.
No, dobra.
O, jesteś, dobra, jesteś.
I'm going for you. A co to jest? Klasa.
No wiem. O.
Jaki bierzesz?
Ja?
Sześć końców.
Mm,
Ja, ja sobie kupiłem miecz już od razu.
Serio? Nie możesz.
Za sześć końców. Kupiłem. Kliknij na ten emerald.
Emerald? No wiem, wiem. Ja mam...
Ja sobie kupiłem miecz.
Ja mam za mało kasy. Nie wiem, skąd ty masz kasę. Ja mam...
Ja miałem, ja miałem pięć pieniążków.
Okej, czekaj. Gra, gra zaczyna się za trzydzieści sekund.
Lecimy! O, w Ender Chestach to nieźle. Dobra, ustalmy sobie już od razu cel, gdzie lecimy. Do skrzynek i później kaj odbijamy.
No tam.
Tam, tam, tam.
Mhm.
Tam, tam, tam. Czyli w las lecimy.
Mhm.
Okej. Za dziesięć sekund.
No.
Dobra, już się, już się gotuję.
pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden. Kurczę, zaciąłem się.
Going.
Okej, dobra, pięknie.
Mam diaksowy miecz!
O, fajnie, dobra. To ja mam zbroję. I miksturę szybkości wypiję ją.
Pięć diamentów jeszcze. Mam jeszcze pięć diamentów.
Kacper.
Ona chce się bić.
O, losowe itemy mam.
Where are...
Losowe itemy. Ptrz. O, i nic. Czekaj, koniec czasu.
Z czasu ochronnego.
Mam ła- mam tą, mam, mam, wę- mam wędkę.
Możemy się bić. Teraz możemy się bić. Wędkę. Wow! Mam diaksowy miecz.
Będę przyciągał.
Dać ci trochę diamentów? Bo mam, patrz.
No, daj.
Pyk, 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 pyk.
O Jezu, ile ty masz tych diamentów?
Pięć.
Pięć, wow. Chodź na statek.
Idziemy.
Na statek chodź.
Co, tam daleko?
No.
Jej! Tylko by się jedzenie przydało.
Mm, dobra. Jak, jak my tam wy...
Jeden widz już jest.
Co?
Już jeden widz jest.
Gdzie?
Chyba z drugiej strony, już widz jest jeden, tam pisze na tej tabelki S G. Jest widzów jeden. Czyli już ktoś jeden zginął już.
No.
Gra się zakończy za dziewiętnaście.
dziewiętnaście minut. O, jest, jest drabinka.
A tam jest skrzynka tam w oddali tam. Eee, nie top się!
Okej, idziemy tutaj. Ptrz.
Topię się!
Dun, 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 dun. O, mam, drewnia mam drewniany miecz.
Dzień dobry. No to dobrze.
Podpalę to wszystko. Mucha, ha, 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 ha.
Ja, ej, poczekaj, bo ja na maszt idę. Mm.
No idź na maszt. Nie mogę tego i, i tak podpalić. Dobra, ja idę na, to ja idę na dół.
Nie ma niko, nie ma nic.
O, ja mam losowe itemy, napierśnik kolczy. Czekaj. Escape road. O, mam.
Wiesz to? O, tu jest skrzynka na samym przodzie. A, już ją wziąłeś.
No.
Idę po tamtą skrzynkę tam na brzegu.
Kamienny miecz, dobra. E, nie, jeszcze nie idź. Jeszcze nie.
Ja tutaj będę blisko.
Dodatki za dziewiętnaście sekund.
Mam klatę, dwa drewniane miecze i patyk.
Spadła skrzynka.
Żelazną klatę mam.
Okej, ja tu mam...
Chodź już tutaj, jest kolejna skrzynka.
Gdzie ty jesteś?
<gasps> To chodź tutaj, bo koleś tu będzie do mnie szedł.
Widzę. Dobra, idę.
Chodź mi pomożesz.
Idę cię, uwagę.
Tam jest kolejna skrzynka, ale będę, ale go, ale go zjadę. Chodź tu, bo ty masz drewniany miecz, to mi pomożesz. A ja mam diaksowy.
Ja mam, ja mam ten, ja mam kamienny.
A ja mam diaksowy. Mm.
Ja mam te...
Chodź, bo tam był koleś. O, widzi.
Jo, ja, ja mam te, ja mam te. Gdzie ty jesteś? Ja mam y, dwa, dwa T N T i te, i, i krzesiwo.
Tutaj, obok ciebie. Torcze.
I krzesiwo.
Ile tu było skrzynek. I wszystkie wyeksplorował. Weź go, za-, weź, zabijmy go.
Gdzie jest ten facet? No, chodź go zabić. O nie, ja nie mam tego.
I chyba w tej szopie.
Chodź, facet.
Tam jest na górze, widzisz? Pusia.
No chodź tu.
Ma T N T. Chodź, kam. Sojusz, sojusz.
Czekaj, ja go walnę.
Chodźmy sojusz. Może zejdzie tu.
Ja go walnę. <laughs> Chodź tu.
Sojusz nam pokazuje. I zabij go teraz. Zabij go! Lej go, lej go, lej go! Zabijesz go?
Zabiję go. Dostałem jedną monetę.
Jej.
Nie mamy jedzonka. Potrzebujemy jedzonko.
O, tu jest skrzynka.
Mm. O, to, to chyba będzie...
Ender perła. Mikstura żelazny hełm.
To chyba będzie... No, to chyba będzie wygrana ta wygrana runda.
Nasza? Oczywiście.
No.
Poczekaj, ja sobie tutaj, chodź tutaj mi pomóż, bo ja tutaj ekwipunek chcę sobie poukładać.
Nie mam tego. Masz jedzonko?
No właśnie, to jest problem, że ja nie mam, ale mam ender perłę. Jakby co, to mogę się uratować. Ale tu jest melonów.
No, dobra, chodź, bierzemy to. Można?
Ciekawe, jak to
Ja, można, proszę? Mo- nie, nie można. Czasami można było. Nie mam, jed...
No zaraz.
nie mam jedzonka, jak będę atakował.
To jest właśnie
No właśnie, potrzebuję.
kapka. Się kończy. Za szesnaście minut i będziemy na deathmatchu.
Mhm, zaraz będę ten...
Dobra, zaraz, ja zaraz będę robił y, cięcie.
Te skrzynek. No ja, y, aha, w ogóle my tak to się mówimy, to się zapomnieliśmy trochę.
No. No, ale mi...
Chcesz miecz drewniany z zaklętym ogniem i z dwadzieścia strzał?
Y, y, nie. Wiesz co. Ale ja tu nie mam...
Jedzenia nie mamy, to jest kapa.
No właśnie.
I mam, ale mam e, miksturkę leczenia.
Mm, ile tu jest itemków? Mm.
Mam miksturę leczenia.
Fajnie. Ja mam bardzo dużo itemków. Chcesz trochę?
Poczekaj, bo się leczę.
Gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę właściwie.
Ja jestem w takim dziwnym miejscu.
Gdzie jesteś? Bo ja cię nie widzę.
E, Taki, takie, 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 poczekaj, bo ty jesteś przy tym, tym, przy tej, tej, nie?
Przy takiej wysokiej budowli.
Taka budowla. No ja to wiem, gdzie ty jesteś. Ja jestem na takim boisku.
Mm.
Otwierałem skrzynkę i nie mam na razie jedzenia, ale mam, mogę cię otruć. Mam miksturkę trucizny.
Widzę cię.
O, cześć.
Cześć.
Ja mam enderpearl, tu się dostałem, ale tam jest gdzieś przejście. Ej, chodź tu, bo tutaj będzie fajny parkour.
Patrz. Patrz, parkour. Chtysz. A, mam. Chtysz. No, lagi mi się robią, jak tu wchodzę. No.
Chcesz miksturę regeneracji?
Mhm.
I mam losowe itemy.
O nie, no kurde. O, tam jest wejście, dobra. I tam jest jakaś skrzynka.
Tak? Postawię sobie gdzieś skrzynkę. Mam za osiem sekund dodatki te, dodatkowe itemy. Błagam, żeby tu było jedzenie.
Dobra, ja robię cięcie, chwila.